I presja nie stanowią dla nich większego problemu. Inni przeżywają krótsze lub dłuższe chwile kryzysu, ale po jakimś czasie wracają do równowagi. Są też osoby, które pod wpływem długotrwałego stresu upadają i już nigdy się nie podnoszą. Co odróżnia dwie pierwsze grupy od ostatniej? Rezyliencja, czyli inaczej odporność lub sprężystość psychiczna. Co dzieje się, kiedy uderzamy piłką w blachę? Piłka odbija się, a blacha pozostaje w stanie nienaruszonym. W przypadku pianki piłka pozostawi lekkie wgniecenie, ale pianka po pewnym czasie wróci do swojego pierwotnego kształtu. Odporność psychiczna działa podobnie do powierzchni z pianki. Uginamy się pod wpływem doświadczanej trudności, przyjmujemy ją, doświadczenie chwilowo nas odkształca, po czym wracamy do równowagi. Dobra wiadomość jest taka, że odporność psychiczna jest umiejętnością, którą możemy rozwijać i wzmacniać.